Następny przystanek Osiedle Mokrosin. Przystanek końcowy Osiedle Mokrosin. Koniec trasy. Prosimy o opuszczenie pojazdu.
No właśnie, skończyliśmy kurs, ale czy to jest koniec pracy kierowcy? No właśnie nie, bo teraz ma on po zakończonym każdym kursie pewne obowiązki. Po pierwsze, karta drogowa. Wpisujemy tutaj rzeczywisty czas dojazdu. Byliśmy o 10:32. Jeżeli jest to opóźnienie dłuższe niż 3 minuty, to powinniśmy też wykazać powód takiego opóźnienia. U nas całe szczęście robi się to specjalnymi kodami, nie trzeba tam opisywać tego jakoś strasznie, tylko wystarczy wskazać kod opóźnienia. Ale to jeszcze nie jest koniec naszej pracy na linii, bo teraz musimy wykaraskać się z kabiny i przechodzimy do przestrzeni pasażerskiej. Miejcie świadomość tego, że u każdego przewoźnika wygląda to trochę inaczej, ale uczmy się od najlepszych. U nas sprawdzamy po pierwsze kasowniki, czy działają? Działają. Przynajmniej jeden. Sprawdzamy też czystość pojazdu, czy nie ma nigdzie żadnych śmieci. Biletomat sprawdzimy. No, na razie się rozłączył, ale to dlatego, że był wyłączony silnik. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. Przy okazji patrzymy, czy pasażerowie nie zostawili czegoś w pojeździe. Myk, myk, myk. Dobra, przestrzeń pasażerską ja z reguły obchodzę w te i nazad, bo wtedy więcej rzeczy widać. Sprawdzamy, o to podniesiemy, żeby nikt się nie nadział. No i teraz wychodzimy z pojazdu i za każdym razem, po każdym kursie powinniśmy też sprawdzić stan zewnętrzny pojazdu, stan ogumienia. Ja jeszcze zawsze przykładam rękę do koła, żeby wiedzieć, czy ono się nie grzeje. Myk, myk, myk. Myk, myk, myk. Wiadomo, jest to dość pobieżne sprawdzenie wycieków. Nie widać.
Koła są w takiej samej temperaturze wszystkie. O! Zakończyliśmy naszą pracę na linii, kiedy sprawdziliśmy też wóz, czy wszystko jest z nim w porządku i wewnątrz, i z zewnątrz. A dlaczego też ważne jest sprawdzenie wozu z zewnątrz? No przecież, o Boże, no jak tam coś się wydarzyło, to już tego nie cofniemy. Tak, ale jeżeli to ktoś nas gdzieś tam puknął, będzie dużo łatwiej znaleźć takie uszkodzenie, na przykład moment, w którym doszło do uszkodzenia, chociażby korzystając z monitoringu, niż przeglądać cały dzień, tak? W szczególności, że dzisiaj autobus jest ze mną 8 godzin na linii, a później jeszcze dwóch kierowców i wróci do zajezdni. Wyjechał o godzinie 4 z groszami, a wróci o godzinie 24. I weźcie teraz przeglądajcie cały monitoring, żeby znaleźć na przykład samochód, który gdzieś lusterkiem nas drasnął. Masakra. A tak, chociaż wiemy, że w danym kursie, czyli tylko ten kurs będziemy oglądali. No dobra, trzymajcie się. Cześć! Przecież jeszcze miałem wam powiedzieć, co później kierowca może robić. Może robić, właściwie, może skorzystać z tak ładnie zwanego węzła sanitarnego i oczywiście może coś zjeść, może się zdrzemnąć, jeżeli ma czas, może pooglądać filmy na telefonie. Tutaj pracodawca nam już nie narzuca żadnych zachowań, aby były one tylko zgodne z przepisami prawa. Cześć!
Masz mieć w dupie paragrafy.